Antykwariat Atticus prezentuje. sto dziesięć lat temu urodziła się ukochana pisarka z dzieciństwa wielu ludzi na świecie, Astrid Lindgren. Moralizatorski często ton dotychczasowej literatury dla dzieci zmieniła Lindgren w typ opowieści, gdzie fantazja, humor i pogłębiona psychologia dziecięca tworzyły światy bliskie wyobraźni dziecka. Napisała FiziaPończoszankę, trylogię o KarlssonzDachu, Emila ze Smalandii, Braci Lwie Serce, Ronię, córkę zbójnika oraz oczywiście najsłynniejszy cykl o dzieciach z Bullerbyn. W polskiej tradycji książka ta w przekładzie Ireny Szuch-Wyszomirskiej zawiera wszystkie trzy tytuły cyklu w jednym tomie, choć w oryginale ukazywały się one na przestrzeni kilku lat. Pierwowzorem Bullerbyn była osada Sevedstorp niedaleko miasteczka Vimmerby, w którym urodziła się Lindgren. FundacjaBullerbyn, ściśle współpracująca z antykwariatem Atticus, ma za patronkę właśnie Astrid Lindgren, a jej działaniom przyświeca duch dzieciństwa obecny w twórczości pisarki, która nigdy nie zapomniała, jak cudownie, a równocześnie trudno jest być dzieckiem. Celem fundacji jest upowszechnianie relacji opartej na szacunku i zaufaniu między dorosłymi a dziećmi, a wyróżnia ją fakt, że dostrzega swoją rolę w tworzeniu wspólnotowego środowiska dorosłych i dzieci. A wszystko to wyrasta z dziecięcych doświadczeń lekturowych. Zakochaj się w antykwariatach. Akcja społeczna.